Witajcie moi drodzy, ja jestem Kusok, wy jesteście na kanale My Retro Hobby. Mamy dwie paczuchy, adresówki celowo zostały już wyeliminowane. Kurde, no nie mogę się doczekać, jestem po ciężkim dniu pracy, w zasadzie to po ciężkim tygodniu. Zamykam dość poważny projekt, co oznacza, że będzie trochę czasu, żeby się zrelaksować, będzie trochę czasu na zabawę i dlatego, moi drodzy, bardzo chcę zacząć rozpakowywać te paczki, które już czekają, niektóre już po półtora miesiąca nawet. I chcę je rozpakowywać, zostały zostawione dla Was specjalnie, żebyście mogli dzielić ze mną ten moment i żebyście mogli pocieszyć się ze mną z zawartością. Moi drodzy, zaraz może odsuniemy tamtą paczkę, a tu się zajmiemy tą. Proszę bardzo, zabawki, no a jak żeby inaczej. Moi drodzy, w tej paczuszce mamy, moi drodzy, Joy do Commodore. Jak zapewne wiecie, mam już jednego, ale to jest druga wersja. Tej wersji akurat jeszcze nie mam. I teraz, moi drodzy, od razu nie będę przeciągał, tylko od razu przejdę do kolejnej paczki, bo już się po prostu nie mogę doczekać. <laughs> To jest niesamowite. Kilka słów, bo był już odcinek o tym, ale kilka słów w gwoli przypomnienia. Moi drodzy, jest to sprzęt, co ciekawe, oficjalny na tyle, na ile może być oficjalny. I najśmieszniejsze jest to, że w środku wszystkie komponenty w tym joysticku to jest praktycznie pełnoprawny hardware'owy Commodore 64 i to jest fajne, to jest bardzo ciekawe. I mamy oczywiście kilka licencjonowanych gierek, czyli jest to produkt legalny, to też jest fajny, fajny news. Zaraz, moi drodzy, bo jeszcze tu mi trzyma. O, dobra. I jedziemy, moi drodzy, niewiele się zastanawiając, jedziemy z drugą paczuchą. O, to tu jest zawinięte dość profesjonalnie. I co tu jest? Moi drodzy, no, bardzo dobrze zapakowane. Muszę pochwalić, podziękować panu, który mi to sprzedał. Kurde, mega, mega zafoliowane. Oj, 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 oj. A nie, ja się nie mogę doczekać, kurde, brute force. Brute force, oj, dobra, dobra. Już, myk. Mamy kolejny, moi drodzy. W zasadzie to tak. Tu jest jeden. Tu jest drugi.
I tu jest, moi drodzy, trzeci. Ten jest z mojej kolekcji i z tego był live. Żeby było śmieszniej, popatrzcie się, to są trzy wersje i to oznacza mniej więcej tyle, że mam wszystkie trzy wersje, jakie się pojawiły. Jeżeli pojawiła się jeszcze jakaś, dajcie znać mi w komentarzach, jeżeli wiecie. Patrzcie, to jest mój logo C64, to jest drugi z logiem Commodore 64 i to jest trzeci tutaj. O, może pokażę go bliżej, to logo. Toylobster.com i C64. Także mamy Toylobstera i mamy Mammoth Toys, o ile się nie mylę, tak? Dobrze mówię? Tak, Mammoth Toys. Czyli mam wszystkie trzy wersje, które się... O tak, centrycznie. Wszystkie trzy wersje, które się pojawiły tego ciekawego gadżetu. Jak już mówiłem, w pełni hardware'owo jest tu Commodore 64 komputer, oczywiście zminiaturyzowany w każdym z nich. No i co? Nie pozostaje nic innego, moi drodzy, jak pobawić się nimi na live'ie, nie? Ten już był, więc ten sobie wyląduje na półeczce, ale te dwa trzeba ograć i sprawdzić. W związku z czym, moi drodzy, chciałem Was zaprosić na live'a, jeżeli nic się nie zmieni, a myślę, że się nic nie zmieni. Live odbędzie się w piątek, czyli prawdopodobnie dzień po tym, jak ten film zostanie opublikowany. Wieczorem, godzina 20, 21, wiecie jak to u mnie jest. Może 22. Nie wiem, ile live będzie trwał, ponieważ tu jest chyba po 30 gier, o ile się nie mylę. I jeszcze jedną rzecz dla kolekcjonerów chciałbym pokazać. Moi drodzy, mianowicie, zaraz wyostrzy, będzie to czytelne. O tak. No proszę cię, nie bądź taki, wyostrz. No wyostrz. Zaraz może inaczej. O, już mieliśmy jakąś ostrość. O właśnie. Był ten punkt. O, jest. Moi drodzy, tu jest jedna od Mammoth, to jest tabliczka. To jest specjalnie dla kolekcjonerów, dokumentuję to, abyście mogli sobie sprawdzić. Tu jest druga od Mammoth Toys. No, misiu. O właśnie. Proszę bardzo. I tu jest trzecia już od Toy Lobstera. I co jest najlepsze, że to jest dalej Mammoth Toys. Więc moi drodzy, tak to wygląda. Wszystkie trzy edycje. Wiem, że są wspólne gry na nich. Wiem, że się część gier powtarza, część jest inna, ale wszystkie trzy edycje tego, jakby to powiedzieć, Commodore 64 Mini to już jest zastrzeżone C64 Mini, Ale to są, moi drodzy, komodorki w joysticku. Zapraszam Was do poprzedniego filmu z tym gadżetem, gdzie omówiliśmy, był live też z tym sprzętem, więc zostały nam do ogrania i do sprawdzenia te dwa. Jejku, ale się cieszę, że udało mi się skompletować. To jest niesamowite, że udało się skompletować w ogóle w Polsce te pozostałe dwa. Żeby było śmieszniej, to obydwie te były na Allegro w jednym momencie, a ja po prostu kiedyś wieczorem, przeglądając sobie różne Allegro, zobaczyłem, bo oczywiście zawsze Commodore 64 przeglądam, zobaczyłem, jest jedno, jest drugie i pierwsze co, moi drodzy, to tak, bach, przywiozłem sobie z tego z nowej miejscówki, podpiąłem, sprawdziłem listę gier, bo tam były zrzuty ekranu na zdjęciach, sprawdziłem, kurczę, no to się nie powtarza, zresztą to logo mi nie pasowało, więc to się nie powtarza, znaczy część się powtarza, ale są te tytuły, których na tym nie ma. Potem tego, no to tego w ogóle nie miałem, to już się nie zastanawiałem. Oczywiście lista gier też sprawdziłem, zweryfikowałem, ale się nie zastanawiałem. No i myk, myk, no i jest. Rodzinka w komplecie do kolekcji Commodore 64. Szkoda jedynie jednej rzeczy. Jejku, ale się rozgadałem. Szkoda jedynie jednej rzeczy. One były w takich fajnych pudełkach w kształcie ostrosłupa. Takie fajne pudełka. Szkoda, że nie mam w pudełeczku ani jednej, żeby to zademonstrować. Ale no jestem bardzo zadowolony, że udało mi się zdobyć te dwa egzemplarze. Dzięki, że wpadliście, dzięki, że jesteście ze mną. Patrzcie, no kolekcja rośnie. Paczek, kurczę, jeszcze 6 zostało do rozpakowania, więc jeszcze coś pokażę. Będą to i krótsze, i dłuższe filmiki. Będzie bardzo różnie. No i co? Dzięki, że jesteście. Mówił Kusok, My Retro Hobby. Trzymajcie się. Pa, pa. Na razie. Cześć. Hej.